Zapraszamy do utworzenia pochodu. Pochód prowadzić będzie eskorta kawaleryjska i powóz z panem marszałkiem. Przejdziemy pod popiersie generała Bolesława Wieniawy-Długoszowskiego, zasłużonego dla kawalerii i ojczyzny, zresztą dowódcy pierwszego pułku szwoleżerów Józefa Piłsudskiego, osoby też związanej z Łazienkami Królewskimi, ponieważ mieszkał tutaj. I okazuje się, że pochód idzie najpierw ulicą Agrykola i skręca do parku i jednak w pierwszej kolejności, zresztą chyba się to tłumaczy w dzisiejszym dniu, odwiedzimy, oddamy honory u pana marszałka, czyli pod pomnikiem przy Belwederze, a potem w drodze powrotnej u pana generała. <laughs> Także zapraszamy serdecznie. Potem tutaj będą też pokazy władania białą bronią w wykonaniu naszych ochotników, więc mam nadzieję, że państwo spędzicie z nami resztę tego popołudnia. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za tą część i zapraszam na dalszą.
Tato, tato. Cześć!
Każdy się patrzy zawsze. O, jest. Nie strasz koni flagą. Koń się zerwie i będzie szkoda. Takie kiedyś były.
Ja tu jestem, zobacz Janek, tu jestem, okej? To my nic nie widzą.
I tu mi koniki jadą.
Ja też chciałam.
Chodź, Janek.
Chciałem się.
To tak jedzie dalej, pochodzi. Była rozmowa.
No jeszcze ten biedny spocony koń będzie brał udział w tej paradzie.
Janek, Emil, chodźcie.
No to już wiesz.
Nie znaleźć.